Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant close into the reservation. Defunct the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time, I want to be your best friend. Eastside love is living on the west end. Knocked out the ball, you better come to. Don't die, you know the truth is some do. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. White heat is screaming in the jungle. Complete the motion if you stumble. Go ask the dust for any answers. Come back strong with 50 belly dancers. The world I love, the tears I drop to be part of the wave. Can't stop. Ever wonder if it's all for you? The world I love, the trains I hop to be part of the wave. Can't stop. Come and tell me when it's time to. Wait a minute, I'm passing out, win or lose, just like you. Far more shocking than anything I ever knew. How about you? 10 more reasons why I need somebody new, just like you. Far more shocking than anything I ever knew. Right on cue.
Muszę przyznać, że nie było łatwo. Do etapu kolarskiego miałem wątpliwości, czy to się uda. Gdy zszedłem z pierwszą grupą z roweru, wiedziałem, że będzie już dobrze.
Tydzień wcześniej startowałam w Pucharze Polski. To był mój pierwszy start, teraz drugi. Oczywiście to nie jest docelowa impreza. Ja celuję w 26 czerwca w Mistrzostwa Polski w Suszu i później miesiąc później, 17 lipca jest Olimpijka. To są moje dwie główne docelowe imprezy.
Trenuję triathlon od 5 lat. We wcześniejszych latach trenowałem biegi górskie. Byłem w kadrze Polski.
Co lepsze?
Triathlon jest zdecydowanie ciekawszym sportem. Ta różnorodność mnie przyciągnęła.
Z tym pływaniem to zaskoczyła pani tutaj niejednego widza dzisiaj.
Rok temu było podobnie, też wyszłam pierwsza z wody, no ale trenowałam 10 lat pływanie, nie ma się co dziwić. Każdy na moim miejscu pewnie zrobiłby to samo.
Can I get two, maybe even These coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through.